Hejka, tu Karli, witam was w kolejnym odcineczku z miniserii Zew Księżyca, gdzie ogrywam sobie na luzie wilkołaki. Przed wami y, Jacob, który właśnie jest głównym simem y, tej rozgrywki. Właśnie przechodzi metamorfozę wilkołaka. Y, jest ciągle głodny. W ostatnim odcinku mi umarł właśnie przez, yy, przez to, yy, że był głodny. A, ktoś tu jest. O, Celine. Trochę ją, trochę ją przerobiłam, jak widzicie. <laughs> Wygląda bardziej kowbojsko. Chciałam dodać, zmieniłam jej okulary. Myślę, że fajnie wygląda. Yy, zrobimy jej fotę na miniaturkę.
Shinug. Ah.
Czekaj. Jak jesteś zła. Tak, to będzie perfekt zdjęcie. Okej. Jesteś zła na niego. <laughs> Ten top mnie rozwala normalnie. Dobra, ee, daję róże, niech będzie. Chciałam jej dać rzęsy, ale myślę sobie chyba niech zostanie w okularach. Poflirtuj z nią trochę. No dobra, poplotkuj. Może zrobisz,
Ah, Wavine.
zrobisz dla, dla siebie i dla niej yy, kolację. Czy śniadanie bardziej, no ale okej. Teraz to chyba ty bardziej wolisz mięsne rzeczy. Dobra, niech to będzie. <laughs> Ona jest całko, całkiem fajną simką, tylko nie mogłam jej jakoś znaleźć. Ona chyba... Yy, pokaż jej profil. Gdzie ona mieszka? Hmm. O, ciekawe, ciekawe jaki my mamy profil. Pamiętam, jak to się sprawdzało. No dawaj, gotuj. Ona czeka. Ona czeka, a ty nie chcę, że, nie chcę, żebyś znowu uma- mi umarł. Ledwo co można ten, widzieć coś, bo tyle rzeczy naładowałam. Dlaczego to wisi w powietrzu? <laughs> No. Dlaczego tu jest brudno? <laughs> Wszędzie jest brudno. Dobrze. Yy, zawołaj. Zawołaj. No. Niech ona też sobie weźmie. No fajnie, że flirtujecie, bo może będziecie ze sobą razem, o ile nie zwiążesz się z kosmitką. O! Przemieniasz się! Tak! Ojej! O! O! Ekstra! To też idzie na miniaturę. <laughs> Tylko jak ja to zrobię? O! Będzie git. Będą źli, wszyscy źli będą. No wreszcie się przemieniłeś! Tak. Nie, masz nie rozwalać! Co z tego, że jesteś bogaty? Masz jeść. No, miałeś to zjeść. My God, zepsułeś. Aha, ty nie możesz jeść? Whitney Polak. Fajne nazwisko. Możesz robić. Tak. To robi. Przemiana. Interesuje mnie jedna interakcja, jak wcześniej wam wspominałam. Chodź tu. Boże. Czy możesz to robić? Nie. Możesz. Do czego? No ja chcę, żebyś <laughs> sobie zjadł. Ale nie możesz. Dwa pointy mamy. A, bo to ten. Dobra, to terytorium. I... Hmm.
O to! Dobra. Niech będzie. Yy, więc zobaczmy to terytorium. Yy, Posikaj. Boże, jak oni mogli dodać tą interakcję? Obszczałeś się! <laughs> Obszczałeś się! Będziesz zaznaczać ciągle terytorium. I tu zaznacz. I tu zaznacz. Boże, to jest po prostu... No nie, nie będziesz z nią walczył. Ale tu ktoś jest dla fajtów? O, jest. Co to jest? Dobra. Ale że jesteś biały? Myślałam, że będziesz miał jakieś inne te, tak powiem, kolory. O. Chcesz, żeby była twoją dziewczyną? Spoko. Nie możesz. Jesteś wilkołakiem, nie możesz. Yy... Nie, możemy zostać. Króliczek nie działa. <laughs> Bijemy się ze wszystkimi. Tutaj. Też. Jeszcze jednego pointa mamy? Nie. Nie, mamy. To może. A. Jeszcze jedno możemy. Dobra. Dobra. Zobaczymy. Co? Co takiego? Że nie jesteśmy... Aha, że jesteśmy, okej. O. Znowu się bijecie. Jestem niepokonanym, nierozważnym wilkołakiem. Tak jest. Bijemy się ze wszystkimi. Nawalanka. Dobra. To. No.
Nie, uciekł, uciekł nam. Dobra, może zobaczmy go w kasie i trochę go przerób. Nie mogę. Why? Dobra. A to? No. Boi się. Ten przyszedł do nas na chatę. Może byś dał nam jakieś wskazówki? Możesz. Wszędzie trzeba obsikać terytorium. O nie, już nie masz. Dalej głodny. Pani bez ubrania, thank you. A czy możesz obsikiwać terytorium? O. Czy wilkołaki ciągle są głodne? Gdzie jest nasza ukochana? Wszystko rozwaliłeś. Ale będziemy naprawiać, bo ty jesteś wystarczająco bogaty, żeby... Weź. Czy Celine jest u nas jeszcze? Nie mów, że idziesz do nas spać, nie? Idziesz na komputer. Dlaczego ludzie, którzy y, przychodzą na chatę, zawsze idą y, na komputer? Co? Z kim flirtujesz? Z kim idziesz flirtować? Z kolejną dziewczyną? A, dobra, idziesz y, terytorium zaznaczać. To jest twoje terytorium. Bardzo dobrze robisz. To jest. Spicy mushroom. No. A Nora. A, to chyba są dwa liderzy. Tylko do kogo my chcemy ten należeć? Nie wiem. Ale ja chcę iść do tego. Dobra, to się go zapytamy, czy możemy być w jego paku. Czy w jego grupie. O, myjesz nam. Bardzo dobrze, to myj. Dobrze.
Teraz króliczka możesz? Dlaczego to na króliczka ten? Dobra, to zapytaj się, czy możesz yy, zostać w tym. A ty chyba możesz się sam yy, myć. No. Możesz się sam myć. O, jesteś w paku. Tak? O, fajnie. Teraz chyba będziemy mogli... Celine. O! No dobra, idziemy na randkę. O Boże. <laughs> Umyłeś się? Wow, this is sick. Dobra, idziemy do tego y, drzewa. Ono jest. To było. Z jednej strony dobrze, że to jest takie małe, a z drugiej to takie... Nie postarali się, co nie? Nie, nie, nie. Gdzie jest to drzewo? Przecież miałam je tu. What? Ja jestem ślepa. O, tu jest to drzewo. Aha. To to nie to, gdzie się ten... Tylko to. Okej. Okay. Dobra. Idź, eksploruj tunele. Ja zamiast na klawiaturze to klikam myszką, bo moja klawiatura nie stoi jak nagrywam, bo pierwszy jest mikrofon, a potem klawiatura i, że tak powiem, moje palce... O, okej. Okay. Eee... Idź za tym. Boże, jak ja nie lubię tłumaczyć rzeczy z gry. <laughs> Nie chce mi się mój mózg normalnie. <laughs> Wtedy, powiedzmy, paruje, o. No i co? Idziesz? No nie, nie wychodzisz. Na dodatek chcesz spać. Okej. Jeszcze tam eksplorujesz. Może pójdziemy potem na tą randkę.
Okej. No. Idziesz? No coś długo eksplorujesz ten tunel. Myślałam, że to będzie szybciej. No zgubiłeś się? Okej. Nic nie znalazłeś. No to idziemy spać. Na razie idziemy spać. Skoro, Celine, chciałaś na randkę, no to proszę. Jesteśmy. Dobra. Poznaj. Musisz poznać ją.
Uh-huh.
Za co ty chcesz ją przeprosić? O. Eee. O.
Mimlet? Kiarva Zarde.
A chcę zrobić. To ona nie jest wilkołakiem. Chyba nie.
Nivara Watanini. Lumina Exine. Gaba Gaba Pavare Guas.
Mhm.
Confuibo.
Nie chcę. No okej. O, Aria się, bo Aria się tutaj ten
Uh-huh.
pojawiła. Siemka.
Cueva.
Na pewno w jakiejś serii jeszcze jej yy, ją zobaczymy. A niech to będzie czoklet. I usiądźcie razem. Ale dlaczego nie można... Yy... Szkoda. Szkoda, że nie można zostać... Yy, zamówić dla dwóch osób. A ran, randka na bubble tea. Będzie. No dobra. Będziemy flirtować. A, już wziąłeś. Nie, wy macie tutaj razem. Razem macie usiąść. Won mi stąd. Nie, dobra, idziemy tu. O, jakaś pani wciąż. Nie, nie, tu macie usiąść razem. Ja chcę, żebyście usiedli razem. Żeby nikt nam nie zajął y, miejsca. Myślałam, że ta pani nam zajmie. Tu masz z nami usiąść. Celine, please. No jesteś z nami i co?
Uh-huh. So, so.
No chodź tu! Chciałaś iść z nami na randkę i...
Balafoy, huh?
Fajnie.
What?
No. Wolisz z Arią rozmawiać.
Helafoy. Nishka Fromes.
Bardzo fajnie. No dobra. Jak chcesz, to proszę bardzo.
Abidaza.
I jeszcze flirtujesz z inną. No nie, no leję. O, pani jaka stylowa.
Abjam Abaveen. From Nonafeg.
No.
Yesharu. Susu.
Besh.
Tak.
Ah.
Ah, Chibi.
Dona.
Możecie się pocałować, ale chodźcie na zewnątrz. O tu. Chodź tu razem. Ta randka to o dziwo ma... Chodźcie tu razem. Tu. Będzie bardziej romantycznie. Zagracie w szachy. Come on. O. Tak. To będzie to.
Ukanoi Sebrim Ishpa.
Brawo. Brawo.
Nay.
Przeproś ją.
Pipso. Nibwag.
Ah.
Daj masaż. Zrób masaż, tak.
Oh,
Oh.
Jest tu to?
Hanyosa. Mishka.
Zaoferuj masaż.
Runavun?
Hey. Ah. Sarg.
Ja chcę poznać jej inne cechy. O, proszę! Sama z siebie, ja tu nic nie robiłam.
Shusha.
Uh-huh.
Uh-huh. Yeshona? <laughs> Reps.
Conversation.
Squarble Tarbahe Farbina.
Ah, Floopy.
Orbitok.
Oh, and Fora.
Etna.
Powiedz jakąś historię.
Galimpo.
Ale my nie mamy żadnej historii. Nie mamy. Nie mamy.
Bemoiza Fene.
Apswars Napatani. Kirasha?
Umfra Nebehana. Karzini.
Uh-huh.
Nie ma.
Oh, nay. Brapia Bosa.
Uh-huh.
Finens.
Nie ma żadnej, ale dobra.
Tobal Bluff Rabla Klarshin Bla.
Yy, musimy jeszcze gdzieś z Whitney yy, wyjść, tak.
Wayna Fabana.
Trzeba będzie wybrać
Yeah?
Da
którą.
Uh.
Una!
O.
Huh?
Zarps! Oh, Sagane.
Oh.
<laughs> Oh, Vine, Lemon. <laughs> Yibs, Sharuna in a prep.
No.
Lamis Pupatert.
Jeszcze?
I Yerby Zerxi.
Me Pubatur.
Yy, może zawyj.
Oh, Zagu Warba. Suwota.
Zawyj. Czy ty możesz się prze... Nie no, nie będziemy sikać.
Benoi. Kisana. Lumber.
Chcesz spać.
Shkua. Inja.
Tym trochę romantycznym akcentem kończę ten odcineczek.
Ah.
Jak widzicie, widzieliście, Jacob się wreszcie przemienił i nie zdycha już tak z głodu.
Ah,
Bluggy Bloony Naganash.
Zobaczymy, co będzie dalej. Zastanawiam się, dlaczego Celine ma tyle blizn, skoro nie jest nawet werewolfem.
Yasima Lipid.
<laughs> Także do usłyszonka w następnym.
Aha!
Jeśli chcecie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Będzie mi miło na serduszku. Bye, bye!